Tomek i przyjaciele. Tomek, Zygzak i Sally. Wyspa Sodor jest siecią kolei zachodnich morskich. Jest dziś pracowity dzień. Tomek właśnie płynął na Chłodnicę Górską. Tomek w końcu gna torami w Chłodnicy Górskiej. Szybko Tomek ciuchciał, musiał zobaczyć nową, musiał ciuchciać, ciuch, ciuch. Już, już, jeszcze tylko chwila, zobaczył Zygzaka i Sally. Sally i McQueen się uśmiechnęli. Oni witają Tomku. Witaj, Tomku. Cześć, Tomku. Tomek się uśmiechnął. Cześć, Zygzaku i Sally. Możemy jechać. Oczywiście. Tomek zobaczył magister Felga i Złomek. Cześć, Tomku. Witaj, Tomku. Witajcie na wyspie Sodor, powiedział Tomek. Jestem najszczęśliwszy. Jadę z Zygzakiem i Sally dokoła serca i jedziemy i płyniemy na Sodor. Wy też musi, musicie chcieć. My teraz mamy butoryję, a musi jechać Tomek. Jesteś autobusem. Ja jestem autobusem. Złomek to holownik. Musisz też jechać, Tomek, na butoryję. Tomek się uśmiechnął, ale chciał jechać z Zygzakiem Sally dookoła serca. Tomek powiedział: ja idę na Zygzaka i Sally i jadę dookoła serca. Tylko nie to! Oni ustawili się i pędzą. Najszybszy to Tomek. On już używa węgla specjalnego. Wnoszą się w górę. Złomek i panna Felga dotarli na błotoryję, czyli Tomka. Dotarli dookoła serca. Patrzą na domkowo.
A tam smutnego Złomka i magistra Felkę na Botorii. I nie wiedzieli, że tu jest taki ładny widok. Tomkowi najlepszy. Chyba ten widok jest bardzo wspaniały. Racja. Wiem, ładny. Tomek był najszczęśliwszy, aż mu zabulgotała woda. Jestem najszczęśliwszą lokomotywą na wyspie. Tomek, Zygzak i Sally jechali do domu. Złomek i magister Felga wracali. Wróciliśmy jeszcze tu? Co? Tak, wow! Marlin jecha, jechał już do Tomka, Zygzaka i Sally, Złomka i magister Felgi w Chłodnicy Górskiej. Diesel pięć groźny też. Wita się Marlin i Diesel pięć. Witajcie Tomku, Zygzaku i Soli, Tomku, magister Felgo. Jestem Merlin, ja znikam, niewidzialność! Włącz! Zniknąłem! Przyjaciele poczuli się najszczęśliwsi na świecie. I Sally powiedziała coś Tomkowi. Jestem Sally, lubię Tomka i innych przyjaciół, a tata, Złomka, jak jestem Sally też. Hurra, nareszcie. O, jestem taka szczęśliwa. Jestem najlepsza. Lubię Tomka. Ja też cię lubię, Sally. Ja też. Tak jak kochańce. My was też! Ja znikam i też lubię. Wszyscy poczuli się najszczęśliwsi na świecie. Tomek i przyjaciele. Tomek w krainie zwierząt. Wyspa Sodor jest trzecią kolejną zachodnik pomorski. Tomek jeszcze jest na Chłodnicy Górskiej. Oni dziś chcą jechać z Zygzakiem Sally do Chłodnicy Górskiej. Jestem Tomek, użyteczny parowóz. Jestem Zygzak McQueen. No, dobrze się ścigam. Jestem Sally i ja też lubię Tomka. Tomek, Zygzak i Sally jechali na Sodor. Tomek, Zygzak i Sally płyną na Sodor. Tomek najpierw pokazał Tomkowo. Jechał na obrotnicę i odwróciła się na, na ten bok.
Zygzaki Sally widzą Tomkowi. Jest piękne. Wow! Wow! Tomek, Zygzak i Sally pokazali Domkowo. Teraz chcieli pokazać. Teraz Tomek chcieli pokazać Rybkowo. Tomek, Zygzak i Sally dotarli do Rybkowa i zobaczyli już pierwsze zwierzę. To był wielki miś. Cześć, misiu, cześć, misiu, cześć, misiu. Cie, witajcie, przyjaciele. Mój przyjaciel Miłosz jest teraz na dole. Sally poprowadziła Zygzaka i Tomka i zobaczyli Studzienkowo. Na stacji Studzienkowo spotkali wielką małpę. Przyszedł miś. Przybył Harold. Witaj, Zygzaku i Sally i Tomku. A to, a jakie to są zwierzęta? Miś, małpa. Cześć, małpo! Witajcie, przyjaciele. Samuel, brat Miłosza, jest na dole. Tomek, Zygzak i Sally pojechali do Grodkowa. Tomek, Zygzak i Sally dotarli na stację Grodkowo, główną stację na wyspie Sodor. Zobaczyli wszystkie inne zwierzęta. Cześć, zwierzęta. Witajcie, zwierzęta. Cześć, zwierzętka. Witajcie, przyjaciele. Ja jestem Miło, mój brat Miłosz jest na dole. O, jakie fajne zwierzęta. Wszyscy poczuli się najszczęśliwsi na świecie. I znowu Sally powiedziała coś Tomkowi. Jestem Sally, lubię i Tomka i innych zwierząt. I tych zwierząt. Nareszcie. Jestem taka szczęśliwa. Jestem najlepsza. Lubię Tomka. Ja też cię lubię. Ja was też. My was też! Ja znikam i też lubię, ale pojechali na Sodor. Tomek, Zygzak i Sally poczuli się najszczęśliwsi na świecie. Tomek i przyjaciele. Tomek świętuje święta. Wyspa Sodor jest przyczyną kolejną na to piękny zimowy dzień. Tomek jedzie po torach tak szybko, żeby wrócić do domu, ale obrotnica nie działała. Jest zamarznięta. Jak tylko gaz przycisnęli, od razu obrotnica zaczęła działać.
Zygzak i Sally jechali do Domkowa na święta. Cześć, Zygzaku i Sally. Cześć, Tomku. Witaj, Tomku. Robimy choinkę, bo idą święta. Choinka powstawiła. Tom, Zygzak i Sally jadą do domu. Przekryją w domu. Tomek, Zygzak i Sally spali długo i szczęśliwie. I Sally powiedziała, no zaś to Tomkowi. Jestem Sally, lubię Tomka i, i przyjaciół Magisterfelkę też. Ra, nareszcie. Jestem taka szczęśliwa. Jestem najlepsza. Lubię Tomka. Ja też cię lubię, Sally. Ja was też. My was też. Świętujcie. Ja znikam i też lubię. A my jesteśmy zwierzętami i też lubimy Tomka, Zygzaka i Sally. Wszyscy poczuli się najszczęśliwsi na świecie.
Przyjaciół przedstawiamy wam, wciąż coś wożą tu i tam. Czerwień, błękit, zieleń, brąz, oto ich kolory są. Poprzez pola, miasta, wsie, gdzieś każdy z wagonami mknie. Kto przyjaciół takich zna, Tomek takich ma. Tomek bardzo śmiały jest. Kuba lubi bawić się. Piotrek pocztą gna przez świat. Gabryś szybki jest jak wiatr. Emilka dobrze zna swój fach. Henio sapie och i ach. Edek wszystkim pomóc chce. Tobik z nim wynudzisz się. Przyjaciół przedstawiamy wam, wciąż coś wożą tu i tam. Czerwień, błękit, zieleń, brąz, oto ich kolory są. Poprzez pola, miasta, wsie, gdzieś każdy z wagonami mknie. Kto przyjaciół takich zna, Tomek takich ma.